Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych w pierwszym odcinku z gry Limbo. Zachęcam Was do subskrypcji, do łapkowania, jeśli materiał Wam się spodoba. Postaram się dużo też Wam tutaj nie gadać, żeby nie zanudzać tego całego gameplayu. Ok, budzimy się takim chłopcem. Gra jest takim klimatycznie dosyć, e, wydaje mi się, że takim smutnym. Takim dźwięk, e, dźwięk plus animacja jest taka, mm, taka narracja pogrzebowa, taka wiecie, że tu tego chłopca tak szczerze nic nie cieszy. On ma taką, taką neutralną jakby reakcję na to wszystko. Tło tutaj, które jest przedstawione, jak sami widzicie, jest wszystko ciem-, czarno-białe. Dobra, więc lecę. Tu będziemy mieli sporo zagadek do rozwiązania. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodoba. Jak długi go zrobię? Jeszcze nie wiem. Myślę, że do dwudziestu minut. Cały gameplay z tej gry też nie jest długi, więc yy, może mi to dużo nie zajmie. No zobaczymy, zobaczymy. Czas pokaże. Zobaczymy, czy też Wam się to wszystko spodoba. Jak to przyjmiecie. Ła, dobra, elegancko. Początek nie jest wcale trudny. Hmm, wszystko jest tutaj takie... Końcóweczka jest taka dosyć wymagająca. Trzeba trochę pomyśleć, ale na tym początku nie wydaje mi się, żeby było tak trudnie. Widzicie, tak jak mówiłem, tak jest czarno-biały ten wydźwięk tej gry, ale jeśli lubi ktoś takie właśnie zagadeczki, to gierka jest jak najbardziej dla tej osoby. Ja w sumie też e, ją kupiłem z ciekawości. Znaczy, czy ja przepadam za zagadkami? Nie do końca, ale lubię, jak są jakieś tam zagadki. Można troszeczkę pogłówkować. Jak pierwszy raz przechodziłem, no to powiem, bez jakiegoś tam poradnika, bo grałem bez poradnika, no to główka troszeczkę e, parowała, że tak powiedzmy. Ale było warto. Było warto, bo było naprawdę ciekawie. Dobra, no to my w sumie ruszamy dalej. Okej, tu są pułapeczki. Trzeba będzie je chyba odsunąć. Tak, zgadza się. Okej. I mamy to.
Tutaj trzeba to ciało wrzucić do tej pułapki. Wtedy będziemy mogli wskoczyć na tą linę. Ok. Dobra, świetnie. Mamy kolejne. O, kula, uwaga. Dobra, udało się uniknąć, więc możemy wyruszać dalej. Let's go w takim bądź razie. Też zastanawiałem się, czy zostawić, zostać przy kamerce, czy bez kamerki, ale stwierdziłem, że może zostanę jednak bez. Dobra, przesuwamy to. Wskakujemy tutaj na górę. Ok. Bo żeby tam przedostać się na drugą stronę, musimy taką kłodę, jakby to powiedzieć, przewrócić i ta kłoda znajduje się tutaj, tutaj na samej górze. To też może pewnie może to też oglądać osoby, które będą akurat to przechodziły i nie będą w stanie nie będą w stanie rozwiązać zagadki. To tak szczerze ja polecam w ostateczności korzystać z poradników. Zachęcam jednak do główkowania, bo w sumie na tym to wszystko polega, na tej gierce, nie? A nie oszukujmy się, gierka też nie jest jakaś specjalnie długa. Ja to będę musiał na środku postawić. Okej. Dobra, chyba już jestem w stanie to skoczyć, ale podsunę jeszcze to, bo tutaj jak wpadniemy do wody, to już jest po nas. To jest G G, tak zwana. Dobra, kolejna sekwencja. Oho. No.
Trzeba tego pająka zmusić do tego, żeby uderzył w, to, w tą ziemię. I wtedy spada nam tak zwana taka pułapeczka. W tą pułapkę musimy zapędzić te jego rączki, żeby przejść dalej. Rączki, no, nóżki. Niech sobie to nazwie każdy, kto jak chce. Patrzcie, elegancko. Dobra, mamy jedną. Trzeba mu chyba wszystkie się pozbyć. Tych rączek. Bo on najpierw tak celuje, można chwilę poczekać i się odsunąć. Okej, i została mu ostatnia noga. Ona... Wydaje mi się, że każda ta noga jest dłuższa. Okej, nie trafiłem. Zdarza się najlepszym, jak to się mówi. Dobra, mamy to. Okej, pajączek ucieka. Stracił trzy nóżki. A my zasuwamy dalej. Zasuwamy dalej. Okej. Nie mogę się poruszyć. Oho. Chyba nas dorwał. No i co teraz? Zrobił z nami kokon. Okej. Aha, trzeba się rozbujać. Dobra. Mamy to. Okej, to lecimy. Dobra, udało się. Bo tutaj jak dłużej przytrzymiemy e, tak zwanego X-a, to jesteśmy w stanie skoczyć. Ok, tą kulę trzeba przesunąć, żeby ten pień mógł spaść, ale też trzeba uważać, żeby na nim nie zginąć. Dobra, no i zasuwamy do przodu, jak to się mówi.
Trzeba uważać na tego pająka. Dobra. Okej. Rozwali- rozwalił się ten cały kokon. Więc to nam pozwala iść dalej. No dobra. Świetnie. No to możemy iść dalej. Mhm. Tutaj na górze jest pułapka. Trzeba uważać. Dobra, pięknie. Elegancko. Świetnie. Okej, dobra. Wyszło picobello. Okej, mamy to. Ho, ho, ho. Było blisko, co? Okej, dobra. Wow. Ależ akcja. Akcja, animacja. Co to jest? Okej, okay, to jest kolejny... Nie, to nie jest pająk. To jest po prostu mechanizm. Tak zwany... O, proszę bardzo, kogoś tutaj mamy. Ktoś nas próbuje powstrzymać. Mhm, tutaj takie opony palące spadają. Dobra. Postaram się je ominąć jak najszybciej. Pięknie. Dobra, trzeba ich dogonić. Szybciutko, szybciutko. Okej, dobra, mamy to. Pięknie, udało się. A więc zasuwajmy dalej.
Tu chyba nawet nie ma jakiegoś takiego dźwięku melodycznego w tej grze. Okej. Goni nas pająk. Niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze, drogi widzu. Mamy problem. Okej, tutaj jest kłoda. Trzeba poczekać na tego pajączka. Wtedy on przytrzyma nam końcóweczkę. Dobra, świetnie. Można uciekać dalej. O, o kurde. Geronimo leci. Kula. <laughs> Uuu, biedny pajączek. Ale mu się oberwało, co? Dobra, a ja zasuwam dalej. W takim bądź razie. Dobra, ja myślę, że na tym etapie możemy sobie zakończyć dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się podobało, to zostawcie subskrypcję, komentarz, łapeczkę. Ja wam dziękuję, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.